Puchar Narodów Afryki charakteryzował się zawsze tym, że był bardzo kolorowy. Pod tym względem to się niewiele zmieniło, natomiast ten turniej był turniejem, w którym strzelano bardzo mało bramek. Tych bramek sześćdziesiąt osiem w sumie, więc to było mało. W porównaniu z dwa tysiące ósmym roku, kiedy ich strzelono dziewięćdziesiąt dziewięć, to widzimy, że to jest przepaść. W tych fazach, już w tej fazie końcowej, w, tym, w tej walce o trzecie miejsce i w tej walce o triumfatora, o, o finale, nie strzelono bramek i to jest właśnie takie smutne. E, rozstrzygnięto go na rzuty karne. Wszyscy spodziewaliśmy się przed rozpoczęciem turnieju, że e, te, te drużyny z grupy C i D będą faworytami. Tak się też stało. Spodziewaliśmy się znacznie więcej po Algierii, bo pamiętamy ten, te Mistrzostwa Świata w Brazylii. Algieria e, grała bardzo dobrze, była takim, e, takim pozytywnym e, zaskoczeniem całego turnieju, w tym meczu pamiętnym e, chociażby z Niemcami. Natomiast w Pucharze Narodów Afryki yy, grali trochę słabiej, nie potrafili jednak ci zawodnicy, a są tam wybitni zawodnicy. Jest kilku zawodników, którzy po prostu znacznie lepiej grają w klubach niż w reprezentacji. Takim dużym zaskoczeniem dla mnie to był no, brak, przede wszystkim brak dwóch wielkich zawodników, którzy pierwszy raz od dwutysięcznego roku nie występowali w Pucharze Narodów Afryki. To Samuel Eto'o z Kamerunu i Didier Drogba z Wybrzeża Kości Słoniowej. I pierwszy raz pod nieobecność właśnie Didiera Drogby, który, któremu brakowało właśnie tego jedynego trofeum, tego e, Pucharu Narodów Afryki. Jego drużyna zdobywa to trofeum pod jego nieobecność. E, ci zawodnicy, którzy jednak, ci zawodnicy, którzy jednak występują w tych silnych klubach europejskich, to jednak zawodnicy, którzy doszli do finału, bo tutaj jeżeli zobaczymy, że najlepszym zawodnikiem turnieju został Christian Atsu z Ghany, zawodnik występujący na co, co dzień w Evertonie, królem strzelców André Ayew, który występuje w Marsylii. Jest jeszcze innych sporo zawodników, którzy jednak występują w klubach europejskich, w Manchester City, czy w, Man- w Anglii, w Hiszpanii, we Francji, czy w Niemczech. To są zawodnicy jednak, którzy, których poziom jest znacznie wyższy i stąd, stąd może to jest to, że oni jednak grali w finale i ten finał był między dwoma najlepszymi zawodnikami, między dwoma najlepszymi drużynami występującymi w Pucharze Narodów Afryki. Zespół Mali w każdym meczu dobrze grał i tutaj, jeżeli chodzi o Henia Kasperczaka, to jego drużyna w ostatnich sekundach meczu, w ostatnich minutach właściwie meczu zawsze traciła bramkę i remisowała. No a później to, co się stało pierwszy raz w historii, że drużyna została wyeliminowana przez, poprzez losowanie, no to jest taki coś takiego, co, nie, co powinno być W przyszłości w jakiś sposób zażegnane. Co zauważyliśmy, to znaczy ja zauważyłem w tym turnieju Pucharu Narodów Afryki, że coraz więcej drużyn i zawodnicy i trenerzy tych drużyn podporządkowują te gwiazdy jakiejś, jakiejś taktyce takiej bardziej zespołowej. I tutaj Hervé Renard, ten trener, który dwukrotnie z rzędu zdobył, nie z rzędu, ale dwukrotnie w ciągu ostatnich trzech lat zdobył Puchar Narodów Afryki w dwa tysiące dwunastym roku z Zambią i teraz z Wybrzeżem Kości Słoniowej, co nie udawało się innym trenerom, wynika przede wszystkim z tego, że te gwiazdy Wybrzeża Kości Słoniowej potrafiły swój, swój, swoje umiejętności podporządkować grze kolektywnej, grze zespołowej. I to spowodowało to, że po, trzydziestu, po dwudziestu trzech latach drużyna Wybrzeża Kości, Wybrzeża Kości Słoniowej zdobyła ten, to trofeum w bólach, bo w bólach, bo to po karnych, ale jednak go zdobyła, grając dobre mecze, bo mecze półfinałowe już takie były ze sporą ilością bramek, gdzie i Wybrzeże Kości Słoniowej i Ghana strzeliły po trzy bramki, wygrywając swoje mecze, więc tutaj to, to było bardzo pozytywne, ten, ta, ta gra ofensywna. Natomiast co, co to również rzuciło się w oczy w tej grze w Pucharze Narodów Afryki, to jeżeli zawodnicy jakiejś drużyny respektują takie założenia defensywne, to oni skrajnie po prostu je reprezentują i grają zupełnie na zero zero z tyłu, nie atakując prawie. I to było taki, tak ten Puchar Narodów Afryki, ta faza finałowa szczególnie, te ostatnie mecze o, o miejsca trzecie i ten finał. Dlatego, że nie potrafią jeszcze tak płynnie przejść z tej fazy, z tej, z tej gry defensywnej, z tej taktyki defensywnej do, do ofensywnej i to jest, to jest taki problem, który muszą rozwiązać. Jeżeli chodzi o trenerów w Pucharze Narodów Afryki, to mieliśmy tylko trzech trenerów, którzy są, którzy byli trenerami swoich reprezentacji, reprezentując swój kraj właściwie. To była Afryka Południowa, to było Kongo, Republika Demokratyczna Konga i to była, już zapomniałem trzecią drużynę, ale tylko trzech, co jest bardzo mało. Tam wielu trenerów europejskich, czy w ogóle z innych kontynentów, czy z Ameryki Południowej pracuje w, w Afryce i odnoszą sukcesy, bo sukcesy nie tylko w, z piłkarskimi reprezentacjami, przede wszystkim z piłkarskimi, ale również jeżeli chodzi o kategorie młodzieżowe czy, czy kobiety, więc ten napływ takiej innej myśli szkoleniowej jest dosyć szeroki i to może to też wpływa na to, że jest postęp, jeżeli chodzi o organizację, o taktykę gry tych drużyn afrykańskich, które, które w tej chwili grają w, w fazie finałowej. To miało duży wpływ, te sześćdziesiąt cztery dni, jakie, jakie zostało Gwinei Równikowej na zorganizowanie turnieju, to jest bardzo mało. Na początku były problemy, bo pamiętamy, że nawet delegacje chociażby Konga, Claude Leroy, trener tej reprezentacji, miał pretensje, że jego delegacja nie może zmieścić się w hotelu.
Drużyna Tunezji, sztab cały tam, wszyscy mieli pretensje o to, że nie ma ciepłej wody i nie ma prądu, ale to było na początku, natomiast później w trakcie turnieju już, bo tam wszystko robiono na ostatnią chwilę właściwie, no trudno się dziwić, jeżeli tam w ostatniej chwili został ten turniej przeniesiony. Później już wszyscy chwalili, że był dobrze zorganizowany, wszystko dobrze się odbyło. Także to, to, to trzeba pogratulować i podziękować Gwinei Równikowej i prezydentowi tego kraju za to, że uratował tą edycję Pucharu Narodów Afryki. To jest sytuacja bardzo trudna, bo jednak ten wirus Ebola, który spowodował właściwie to zamieszanie wokół Pucharu Narodów Afryki, bardzo groźny wirus, który, no, który mógł spowodować to, że e, tego jeszcze nie wiemy, ale to, to mógł spowodować jakieś e, większe, większe, większą liczbę zarażonych osób, a wiemy, że tam kilka, kilka tysięcy osób umarło. To jest, to jest takie okno wystawowe całego futbolu afrykańskiego i tam e, wielu zawodników jest, przede wszystkim to jest większość menadżerów europejskich jest na tym turnieju, obserwują tych zawodników, e, co niektórzy zostaną ściągnięci do Europy, ale faktem jest, że taki przegląd to, to jest już wyselekcjonowana właściwie grupa zawodników, którzy grają w tym Pucharze Narodów Afryki, bo wcześniej mamy też eliminację tych drużyn jest dosyć sporo, a jest tylko szesnaście drużyn i to, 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 to szesnaście najlepszych, szesnaście najlepszych drużyn afrykańskich, którzy grają w tym Pucharze Narodów, w finale, w fazie finałowej Pucharu Narodów Afryki. Wszystkie drużyny mają szamu, szamanów tam, także to jest, to nie jest nic nowego. Wszyscy tam, e, to jest region, który właśnie to dodaje kolorytu tej, tej, tej imprezie. I no tak się dzieje, to jest, tego nie można odbierać negatywnie. Ja uważam, że to jest bardzo pozytywny nawet e, strona tego, tej mentalności afrykańskiej, gdzie ci zawodnicy jednak e, grają bardzo wiele, ich gra absolutnie zależy od e, samopoczucia, od jakichś takich cech, które nie są, są wytrenowane, ale przede wszystkim cech, cech takich duchowych, tak bym to określił.